Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, który, jak mniemam, rozpocznie nową serię na moim kanale związaną z meczami w FIFA 14, czyli różnego rodzaju sezony, pojedynki i tak dalej, więc myślę, że będzie dobra zabawa. Będziemy się świetnie bawić, pokonując lub przegrywając, kto wie. A na dzisiaj zaplanowałem jeden meczyk w trybie sezony. Także zacznijmy. Jestem w 9. lidze. Dawno, dawno nie grałem w ten tryb. Większość czasu w tym trybie spędzałem w FIFA 13 w poprzedniej części, a tutaj jakoś nie miałem zbytniej okazji, czy też ochoty. Ale tym razem naszła mnie ochota i jak widzicie tutaj zagramy sobie meczyk. Będę grał oczywiście moim ulubionym zespołem, czyli Manchester United. I zobaczymy, kogo mi dobierze, jakiego przeciwnika dobierze mi gra. Czekamy, czekamy i znaleziono przeciwnika. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Rzeczywiście dawno nie grałem, ale podejrzewam, że powinno być dobrze, bo raczej nie zapomina się sposobu grania w FIFA, no ale zobaczymy, jak to będzie. I zaczynamy. Kto jest naszym przeciwnikiem? Zaraz się dowiemy.
Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem. Witają
Bayern Monachium. No to będzie ciężko.
Mamy nadzieję na
Nie no, w sumie najwięcej kłopotów będzie sprawiał według mnie Ribery albo Robben. Chociaż cały ich zespół jest równie dobry. No to zaczynamy.
pierwsze kopnięcie. Piłkarze Bayernu rozpoczynają pierwszą połowę.
Gram FIFA na padzie od Xboxa 360.
Rooney atakowany przez przeciwnika. Robben.
Robben przy piłce.
No, z tego miejsca można strzelać.
Kagawa go atakuje. Dobrze. I jedziemy. Juan Mata.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Welbeck. Nie udało się. I pięknie De Gea. Coś widzę, lekkie opóźnienia są. Nie wiem, z czym to jest związane, ale myślę, że... O, to było bardzo nieczyste. Nie no, w sumie było czysto. I zatrzymany atak.
Rzut rożny dla Bayernu.
No i także <clears throat> moi widzowie,
No, ucieka obrońcy.
powiem wam, że FIFA, która wychodzi teraz we wrześniu, 15, również tak czuję, że zagości na moim kanale. Prędzej czy później.
Czy to wykorzysta?
I oczywiście zamierzam ją kupić, ponieważ jestem wielkim fanem FIFA. Lekką dyskusję na temat FIFA i Pro Evolution poprowadziłem w poprzednim moim filmiku. A teraz Mata. Oj.
Mógł przejąć, niewiele brakowało.
Poprowadziłem w moim poprzednim filmiku i już nie będę się na ten temat wypowiadał, bo po prostu mi się bardziej podoba FIFA, a nie PES.
1 na 1.
Udało się. Udało się, żeby nie szczelił.
Świetnie się dziękuję.
Piękna obrona. I teraz Welbeck. Rooney. <clears throat> I jedzie Wayne Rooney.
Zyskał równowagę.
Oj, nie udało się. Pięknie. I teraz wysunął Van Persie. Spalony. No niestety. No, także dyskusję na temat tego zakończyłem wcześniej. A teraz może poruszę kwestię... Nie wiem, jaką kwestię mogę poruszyć. Może po prostu szczelmy im gola. Rooney biegnie pięknie atak i gol. No. Także 1-0.
<clears throat> W przyszłości oczywiście chciałbym nagrywać również z moim kumplem, który prowadzi kanał na YouTube muzyczny, gra na gitarze. Chciałbym tak i również dobrze gra w FIFA. Chciałbym się z nim spojedynkować, czy też w innych trybach pograć. Lecz teraz jest tylko taka kwestia, że ma problemy z kompatybilnością pada, więc musi je rozwiązać i dopiero wtedy będę mógł nagrywać z nim. Więc taka jest sytuacja. Robben, co on zrobił? No ale jak właśnie ogarnie tego pada, to będzie dobrze i myślę, że jakieś materiały z jego współudziałem wrzucę. Myślę, że będzie ciekawie, bo zarówno on, jak i ja prezentujemy dosyć wyrównany poziom, więc zawsze takie mecze są ciekawsze, gdzie każda ze stron po prostu gra na maksa, na miarę swoich możliwości i jest to gra bardzo wyrównana. Takie mecze są według mnie najciekawsze. Oj, nieczysto. Nieczysto. Nawet piłki nie dotknął, to już bez. Tak, jak komentator powiedział, nie ma dwóch zdań.
Zaskoczyć rywala z tego rzutu wolnego.
No. <laughs> O, dobra. To jedziemy. Pojechałem.
W podaniach ciężko skonstruować składną akcję. A teraz przy piłce Robert. I widzimy statystykę bardzo proszę.
Jaki zwód. Piękny zwód.
Ze statystyki niewiele wynika.
Kagawa pięknie go wziął.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Oj, nie wyszło.
Zagranie i przejął.
No, także tak jak mówię, taka jest sytuacja z przyszłymi nagraniami z FIFA. Na razie w miarę możliwości będę sam nagrywał, jeżeli możemy wyjść z dziewiątej ligi razem.
Niecelne podanie i
Będę nagrywał, jak wychodzę z dziewiątej ligi, albo właśnie później, jak już kumpel ogarnie tego pada, to sobie nagram parę filmików z nim.
Rywala do błędu.
Zobaczycie, może być śmiesznie czasami, bo to wiadomo, jak się gra w dwójkę, też jest inaczej, są śmieszne sytuacje i w ogóle jest inna atmosfera. Także może być śmiesznie. Oczywiście, jak chcecie, to zobaczcie jego kanał. Jest u mnie w polecanych, Danesto 2K, coś takiego. I tam chyba ma jakąś nagraną, coś, jakiś cover czy coś na gitarze. No, coś tam ma takiego.
Mógł się rozejrzeć,
Możecie sobie zobaczyć i właśnie z nim będę nagrywał.
jego partnerów.
Przy piłce
<clears throat> Też w najbliższym czasie planuję nagrać może jakieś właśnie więcej filmików z Plant vs. Zombie, Garden Warfare, w miarę jak jeszcze mam ten okres testowy, bo potem jak mi się on skończy, to będzie już nie będę mógł tak nagrywać, ale
będzie broni, ale piłka
oj, spalony kurwa!
pospieszył się z tym wyjściem.
Już później nie będę mógł nagrywać. No ale teraz jak mam jeszcze okazję, to nagram, a później najwyżej zaopatrzę się w pełną wersję, tak? No. <clears throat> I
No i
wcześniej wspominałem też, nagram coś może
uderzenie w stronę.
jak robię rony na szczeliny w Diablo i to by było w sumie tyle. Dobrze, wrócimy do meczu. 1-0, 5 minut doliczone. Tutaj Bayern atakuje.
Czy to wykorzysta? Ribery!
Bayern atakuje, koniec drugiej połowy. Podejrzewam, że
Martinez! Świetne podanie. Atakuje Bayern.
oj, dobrze przycisnął, ale nie wyszło jednak.
Chcą muszą wykorzystywać takie okazje.
Nie wyszło, ale docisnął mnie dobrze. Też wiecie, jak to jest, jak się mówi i gra, nie? Zawsze jak jest ten efekt taki, efekt kamery, prawda? Znaczy kamery. Efekt przycisku rec, nie? Nagrywania. Zawsze jest ten efekt. No dobra, także pierwsze 45 minut za nami.
Rezultat niezbyt ciekawy.
Rezultat 1-0 i zaczynamy drugą połowę.
Pierwszej Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
Zaczynam.
Jak widzimy, sędzia dał znak, rozpoczyna się druga połowa, piłkarze Manchesteru United przy piłce.
Postaram się coś strzelić teraz. Jakąś składną akcję wykonać.
Ładnie tam Rooney się pokazał.
I
Czy to wykorzysta?
pięknie Rooney po doskonałej akcji jest druga brameczka. <clears throat> Pięknie. No. Ups, nie to. <laughs> Nie to zrobiłem, w ogóle spauzowałem z tej radości. No. Także 2-0. No co jest?
Czyżby koleś miał wyjść z gry? Właśnie to jest kolejna kwestia do omówienia. Bardzo denerwuje mnie sytuacje, w których to właśnie na przykład jest sytuacja, w której bardzo wygrywamy, tak, czyli jest jakieś, znaczy to nie zawsze bardzo wygrywamy. <clears throat> Może być na przykład właśnie tak jak tutaj 2-0 i na przykład koleś wychodzi z gry. I to jest bardzo denerwująca sytuacja. To jest, i wtedy to czasami jest tak, że ten system szwankuje, ten system elektroników dotyczący naliczania wygranych i przegranych mocno szwankuje i po prostu jest jakby pomijany, czyli miałby naliczyć przegraną temu gościowi, ale nie nalicza. I czasami udaje się takim gościom po prostu wywinąć ze złej statystyki.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Tutaj też nie można oczekiwać cudów. W dziewiątej lidze grają słabsi gracze. Wiadomo, że ci, co grali w FIFA 13, to będą tutaj jakby silniejsi.
Robin van Persie teraz.
Silniejsi, znaczy po prostu będą prezentowali lepsze umiejętności, tak? I będzie im łatwiej wyjść na przykład z dziewiątej ligi niż jak taki nowy gracz, który dopiero na przykład zaczyna swoją przygodę z FIFA, prawda? I
Dobra okazja.
na przykład pierwsza FIFA to jego właśnie FIFA 14, tak? No to wtedy ciężko wyjść takiemu, ciężko rywalizować z takim graczem, który ma przegrane swoje godziny w FIFA 13. I już zna pewne taktyki. No, to jest ciężka sprawa.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
2-0, 60 minuta. Robben atakuje bramkę.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Lecz oczywiście zatrzymałem go. Welbeck teraz ciągnie na skrzydle, ciągnie. Van Persie się wystawia i chyba 3-0.
Wykorzysta!
Ale troszkę zjebałem, bo mogłem podejść bliżej.
Okazję rzutu rożnego.
No ale cóż, może teraz się uda.
No nie można powiedzieć, udany stały fragment gry.
Nie udało się.
Nemanja Vidic. Czy to wykorzysta?
Vidic.
Manchester United wykonywać będzie rzut rożny.
Prawie.
Ale spanikowany wbijał tę piłkę. No, dobra okazja będzie. Czy to wykorzysta? Jest okazja!
<clears throat> I Van Persie wbija na 3-0. Jak widzicie, przeciwnik nie wykazuje jakichś takich dużych oporów, jakby, nie wiem, zestresował się pod tą ramką czy coś. I widać po prostu, że kto po prostu ma jakiś staż w grze FIFA, tak? Teraz chyba właśnie widzicie. Oto co mówiłem. Rozbiłem mu totalnie morale i po prostu koleś wyszedł z gry. <laughs> Dokładnie o tym mówiłem. Ja pierdolę. Dobra, no to zobaczymy, jak tam ze statystyką. No i co? Nabiło mi zwycięstwo tym razem, no i się cieszę w sumie. No i cóż. To był meczyk. Pierwszy z serii meczów FIFA 14, sezony i co? Co mogę jeszcze tutaj powiedzieć? Jeżeli się podobało, łapka w górę. Jeżeli się nie podobało, łapka w dół. Komentarz odpowiedni, jakaś konkluzja. Ja się powtarzam już w każdym filmiku, ale tak trzeba. I konkluzja, wniosek, rada. Także zapraszam wszystkich do oglądania i tym razem się będę z wami żegnał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!